Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Bardzo gorąco i serdecznie pozdrawiamy widzów Telewizji Trwam i oczywiście słuchaczy Radia Maryja w ten świąteczny dzień. W niedzielę, także dzisiaj przypada uroczystość wspomnienia wiernych zmarłych. Chcemy uczestniczyć w modlitwie Anioł Pański z Ojcem Świętym Franciszkiem. Już za moment pojawi się w oknie Pałacu Apostolskiego Ojciec Święty Franciszek, by rozpocząć modlitwę Anioł Pański, wcześniej poprzedzoną krótkim rozważaniem, które skupia się na tajemnicy dnia dzisiejszego, dzisiejszego święta. To już za moment widzimy, że w Rzymie piękne, rozświetlone słońcem niebo, piękny, ciepły dzień listopadowy. A my będziemy chcieli włączyć się w wspólną modlitwę, polecając dzisiaj właśnie szczególnie zmarłych naszych, zmarłych z rodzin, zmarłych z tych, których żeśmy znali, a także tych, którzy gdzieś może pozostali w zapomnieniu przez ludzi. Natomiast Pan Bóg pamięta zawsze. Wczoraj mogliśmy również uczestniczyć poprzez transmisję w Telewizji Trwam i w Radiu Maryja we mszy świętej na cmentarzu Campo Verano w Rzymie. Mszy świętej w tę uroczystość Wszystkich Świętych oczywiście przewodniczył Ojciec Święty Franciszek wraz z księżmi kardynałami oraz biskupami, kapłanami tam obecnymi. Było to też szczególne miejsce wspomnienia właśnie zmarłych, chociaż Ojciec Święty oczywiście mówił także o świętości, która jest nam zadana jako nasze zadanie, jako nasze powołanie. Tu widzimy w telewizji na ekranach kopułę Bazyliki Świętego Piotra. Są tam obecni pielgrzymi. Jest możliwość właśnie dzisiaj pewnie tam wejścia. A my już czekamy na godzinę 12, która wybije i która rozpocznie naszą wspólną modlitwę. Jest już Ojciec Święty Franciszek, pozdrawia wiernych obecnych na placu Świętego Piotra, także i nas.
Cari fratelli e sorelle, buongiorno.
Drodzy bracia i siostry, dzień dobry.
Ieri abbiamo celebrato la solennità di tutti i santi e oggi la liturgia ci invita a commemorare i fedeli defunti.
Wczoraj obchodziliśmy uroczystość Wszystkich Świętych, a dziś liturgia zaprasza nas do uczczenia wiernych zmarłych.
Queste due ricorrenze sono intimamente legate tra di loro, così come la gioia e le lacrime trovano in Gesù Cristo una sintesi che è fondamento della nostra fede e della nostra speranza.
Te dwie uroczystości są ze sobą powiązane. Tak jak radość i łzy znajdują w Jezusie Chrystusie syntezę, będącą podstawą naszej wiary i naszej nadziei.
Da una parte, infatti, la Chiesa pellegrina nella storia si rallegra per l'intercessione dei santi e dei beati che la sostengono nella missione di annunciare il Vangelo.
Z jednej strony Kościół pielgrzymujący przez historię raduje się ze wstawiennictwa świętych oraz błogosławionych, którzy wspierają jego misję głoszenia Ewangelii.
Dall'altra, essa, come Gesù, condivide il pianto di chi soffre il distacco dalle persone care e come Lui e grazie a Lui fa risuonare il ringraziamento al Padre che ci ha liberato dal dominio del peccato e della morte.
Ale z drugiej strony Kościół, podobnie jak Jezus, uczestniczy w płaczu tych, którzy cierpią z powodu rozłąki z drogimi bliskimi. I jak On i przez Niego dziękuję Ojcu, który uwolnił nas od panowania grzechu i śmierci.
Tra ieri e oggi tanti fanno una visita al cimitero che, come dice questa stessa parola, è il luogo di riposo in attesa del risveglio finale.
Wczoraj i dziś wielu z nas odwiedza cmentarze, które są miejscem odpoczynku, co wyraża już samo słowo. Odpoczynek w oczekiwaniu na ostateczne przebudzenie.
Ma è bello pensare che sarà Gesù stesso a rivegliarci. Gesù stesso ha rivelato che la morte del corpo è come un sonno dal quale Lui ci risveglia.
Sam Jezus ukazał, że śmierć ciała jest jak sen, z którego On nas budzi.
Con questa fede sostiamo anche spiritualmente presso le tombe dei nostri cari, di quanti ci hanno voluto bene e ci hanno fatto del bene.
Z tą wiarą zatrzymujemy się także duchowo przy grobach naszych bliskich, którzy nas kochali i świadczyli nam dobro.
Ma oggi siamo chiamati a ricordare tutti,
Ale dziś jesteśmy zaproszeni, aby pamiętać o wszystkich.
ricordare tutti, anche quelli che nessuno ricorda.
Pamiętać o wszystkich, także o tych, o których nikt nie pamięta.
Ricordiamo le vittime delle guerre e delle violenze, tanti piccoli del mondo scacciati dalla fame e la miseria.
Pamiętajmy o ofiarach wojen i przemocy, o wielu małych tego świata zmiażdżonych przez głód i nędzę.
Ricordiamo gli anonimi che riposano nell'ossario comune. Ricordiamo i fratelli e le sorelle uccisi perché cristiani e quanti hanno sacrificato la vita per servire gli altri.
Pamiętamy o naszych braciach i siostrach zabitych tylko dlatego, że są chrześcijanami, i o tych, którzy oddali swoje życie, aby służyć innym.
Affidiamo al Signore specialmente quanti ci hanno lasciato nel corso di quest'ultimo anno.
Powierzajmy Panu zwłaszcza tych, którzy odeszli w ciągu ostatniego roku.
La tradizione della Chiesa ha Ha sempre esortato a pregare per i defunti, in particolare offrendo per essi la celebrazione eucaristica.
Tradycja Kościoła zawsze zaprasza nas do modlitwy za zmarłych, a w szczególności do ofiarowania w ich intencji Eucharystii.
Essa è il miglior aiuto spirituale che noi possiamo dare alle loro anime, particolarmente a quelle più abbandonate.
Jest to najlepsza pomoc duchowa, jaką możemy podarować ich duszom, szczególnie tym najbardziej opuszczonym.
Il fondamento della preghiera di suffragio si trova nella comunione del corpo mistico.
Podstawa modlitwy za zmarłych znajduje się w jedności mistycznego ciała Chrystusa.
Come ribadisce il Concilio Vaticano II, la Chiesa peregrinante sulla terra, ben consapevole di questa comunione di tutto il corpo mistico di Gesù Cristo fino dai primi tempi della religione cristiana, ha coltivato con grande pietà la memoria dei defunti.
Jak przypomina nam Sobór Watykański II, Kościół pielgrzymów na ziemi, świadomy tej jedności całego mistycznego ciała Jezusa Chrystusa, już od zarania chrześcijańskiej religii czcił z wielkim pietyzmem pamięć zmarłych.
Il ricordo dei defunti, la cura dei sepolcri e i suffragi sono testimonianza di fiduciosa speranza radicata nella certezza che la morte non è l'ultima parola sulla sorte umana.
Pamięć o zmarłych, troska o ich groby i ofiary są świadectwem ufnej nadziei, zakorzenionej w pewności, że śmierć nie jest ostatnim słowem w człowieku, ponieważ człowiek jest przeznaczony do życia w wieczności,
La morte non è l'ultima parola, poiché l'uomo è destinato a una vita senza limiti che ha la sua radice e il suo compimento in Dio.
bez ograniczeń, które mają swoje korzenie i wypełnienie w Bogu.
A Dio rivolgiamo questa preghiera. Dio di infinita misericordia, affidiamo alla tua immensa bontà quanti hanno lasciato questo mondo per l'eternità, dove tu attendi l'intera umanità redenta dal sangue prezioso di Cristo tuo Figlio, morto in riscatto per i nostri peccati.
I z tą wiarą ostateczne przeznaczenie człowieka zwróćmy się do Najświętszej Maryi, która przeżywała pod krzyżem dramat śmierci Chrystusa i która uczestniczyła w radości Jego zmartwychwstania.
Non guardare, Signore, alle tante povertà, miserie e debolezze umane quando ci presenteremo davanti al tuo tribunale per essere giudicati per la felicità o la condanna.
Nie patrz, Panie, na nasze ograniczenia, nasze słabości, kiedy stajemy przed Twoim Trybunałem.
Volgi su di noi il tuo sguardo pietoso che nasce dalla tenerezza del tuo cuore e aiutaci a camminare sulla strada di una completa purificazione.
Dzisiaj prosimy Cię o Twoje spojrzenie pełne miłości i miłosierdzia. Pomóż nam iść drogą naszego życia ku ostatecznemu oczyszczeniu.
Nessuno dei tuoi figli vada perduto nel fuoco eterno dell'inferno, dove non ci può essere più pentimento.
Niech nikt nie będzie dotknięty karą piekła.
Ti affidiamo, Signore, le anime dei nostri cari, delle persone che sono morte senza il conforto sacramentale o non hanno avuto modo di pentirsi nemmeno al termine della loro vita.
Zawierzamy Ci dusze naszych drogich osób, osoby, które są zmarłe, odeszły bez sakramentu pojednania.
Nessun abbia da temere di incontrare te dopo il pellegrinaggio terreno, nella speranza d'essere accolto nelle braccia della tua infinita misericordia.
Polecamy tych wszystkich, którzy nie byli przygotowani na śmierć. Obdarz ich swoją miłością po zakończeniu ich doczesnej pielgrzymki.
Sorella morte corporale, ci trovi vigilanti nella preghiera e carichi di ogni bene fatto nel corso della nostra breve o lunga esistenza.
Siostra śmierć niech spotka ich czuwających i oczekujących na spotkanie z Tobą w wieczności.
Signore, niente ci allontani da te su questa terra,
Panie, nie pozwól, by oni oddalili się od Ciebie poprzez tę ziemię.
ma tutto e tutti ci sostengano nell'ardente desiderio di riposare serenamente ed eternamente in te.
Niech dotrą szczęśliwie przy końcu swojego życia i zostaną obdarzeni pokojem wiecznym wieczności.
Amen.
Amen.
Con questa fede nel destino supremo dell'uomo ci rivolgiamo ora alla Madonna, che ha patito sotto la croce il dramma della morte di Cristo ed ha partecipato poi alla gioia della sua risurrezione.
I z tą właśnie wiarą w ostateczne przeznaczenie człowieka zwróćmy się do Najświętszej Maryi, która przeżywała pod krzyżem dramat śmierci Chrystusa i która uczestniczyła w radości Jego zmartwychwstania.
Ci aiuti lei, porta del cielo, a comprendere sempre più il valore della preghiera di suffragio per i defunti.
Niech ona, brama niebios, wspiera nas, abyśmy coraz bardziej rozumieli wartość modlitwy i ofiary za zmarłych.
Ci sono vicini a noi.
Oni są dla nas bardzo bliscy.
Ci sostenga nel quotidiano pellegrinaggio sulla terra e ci aiuti a non perdere mai di vista la meta ultima della vita, che è il paradiso.
Niech Maryja wspiera nas w codziennym pielgrzymowaniu na ziemi i niech pomaga nam, byśmy nie stracili z oczu ostatecznego celu życia, którym jest raj.
E noi, con questa speranza che non delude mai, andiamo avanti.
I właśnie z tą nadzieją idziemy do przodu.
Angelus Domini nunciavit Mariae.
Et concepit de Spiritu
Anioł Pański
Ave
Sancto.
zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego.
Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Zdrowaś Maryjo.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Ecce ancilla Domini.
Fiat mi secundum verbum tuum.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Et verbum caro factum est.
Et habitavit nobis.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus.
Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostre. Amen.
Ora pro nobis Santa Dei Genitrix.
Ut digni efficiamur promissionibus Christi.
Gratiam Tuam quesumus Domine, mentibus nostris infunde, ut qui angelo nuntiante Christi Filii Tui incarnationem coniovimus, per passionem eius et crucem a resurrectionis gloriam perducamur, Per eundem Christum Dominum nostrum.
Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto.
Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen.
Pro fidelibus defunctis, requiem aeternam dona eis Domine.
Et lux perpetua luceat eis.
Requiescant in pace.
Amen.
Sit nomen Domini benedictum.
Ex hoc nunc et usque in saeculum.
Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki.
Adiutorium nostrum in nomine Domini.
Qui fecit caelum et terram.
Wspomożenie nasze w imieniu Pana, który stworzył niebo i ziemię.
Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Amen.
Zakończyła się modlitwa Anioł Pański z Ojcem Świętym Franciszkiem. Dzisiaj w drugi dzień listopada, kiedy wspominamy wiernych zmarłych.
Cari fratelli e sorelle, saluto le famiglie, i gruppi parrocchiali, le associazioni e tutti i pellegrini venuti da Roma, dall'Italia e da tante parti del mondo.
Drodzy bracia i siostry, pozdrawiam rodziny i grupy z parafii, stowarzyszeń i wszystkich pielgrzymów przybyłych do Rzymu, z Włoszech i wielu części świata.
In particolare saluto i fedeli della diocesi di Sevilla, in Spagna,
W szczególności pozdrowienia kieruję do wiernych z diecezji Sewilli w Hiszpanii,
quelli di Case Finali di Cesena
a także do domów opieki z Ceseny w Italii, a także do wolontariuszy z Oppeano i Granzette,
e i volontari di Oppeano e Granzette che fanno clown terapia negli ospitali.
którzy jako klauni prowadzą w szpitalach terapię.
Li vedo lì, ma continuate a fare questo che fa tanto bene agli ammalati. Salutiamo a questi bravi.
Robicie bardzo dużo dobrego dla chorych. Pozdrawiamy Was. Ojciec Święty pozdrowił teraz właśnie grupę klaunów prowadzącą w szpitalach terapię.
A tutti auguro una buona domenica nel ricordo cristiano dei nostri cari defunti.
Wam wszystkim życzę dobrej niedzieli w chrześcijańskiej pamięci o naszych drogich zmarłych.
Per favore, non dimenticate di pregare per me.
Nie zapominajcie również modlić się za mnie.
Buon pranzo e arrivederci.
Życzę dobrego obiadu i do zobaczenia.
I widzimy, jak pięknie ubogacony dzisiaj kolorowo plac Świętego Piotra, pielgrzymi pozdrawiają Ojca Świętego Franciszka, który zakończył swoją modlitwę Anioł Pański wraz z wiernymi. My mogliśmy w tym uczestniczyć poprzez transmisję w Radio Maryja i telewizji Trwam. Życząc dalszego pięknego świętowania dzisiejszego dnia, żegnamy się z Państwem. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Zapraszamy na dalsze punkty naszego programu.